Ale chudziak, ojejku. Troszkę większy. No już takie, żeby chociaż były. Opa. Wcześniej to z 10 maluszków jeszcze. Połowę takich jak ten. Na razie to go wpuścimy. I tak se zwieje. I siedzi. <laughs> Jaskółeczka. No nic, zakotwiczymy się. Pokombinujemy, może się uda jakoś coś większego wyhaczyć. Ale podskubują, nawet nie można. No nawet. A też tam taki ciepulek. Nie można mocniej zacinać, bo od razu spadają. Branie i zaczynasz hol. Co tam się mi plącze? Maluchów pełno, a my chcemy coś troszkę sensowniejszego. Cały czas jest pykanie, ale to maluchy. A, i siedzi. Ale też właśnie nie wcinałem. I cyk. Ilościowo fajnie, ale jakościowo no właśnie.
No, jest okonek. Cyk. Hehe. Zmykaj, tylko nie odprowadzaj. Dobra. Ale chudziak, ojejku. Długi to on jest, ale chudy. Chłopie. Co ty, twisterki tylko wcinasz? No to raczej samiec, <laughs> zobaczcie. Oki fajny okoń, przy nim jeszcze większy. Niestety już tamte pozostałe spłoszyłem. O, ale to już jest fajny, fajny okonek. Zresztą zobaczcie sami. Aby tylko takie chociaż brały. Jeden był. Niech zmyka. I tak jak cały dzień. Jeden, dwa, fajne i koniec. Dalej trzeba szukać. Nie ma lekko, nie ma lekko. Ale kombinujemy. Witam wszystkich na kolejnym filmie. Pogoda fajna. Cisza, spokój. Myślałem, że szczupaczki będą ochoczo brać. Jakieś tam były, ale to nie to. Miałem dzisiaj sporo czasu, dlatego popływałem po różnych miejscach. Taki dobry dzień na sprawdzenie wielu, wielu miejscówek, które się zna. Obstawiałem, że będzie dużo, dużo łatwiej. Zobaczcie, tu wszystko to tylko świadczy, że ta łódka tak wygląda, że ja kombinuję. O, tutaj mamy nowy Casting ZEMEX Viper od 7 do 35 gram, ale sliderem dziesiątką spokojnie można miotać, więc dla mnie wystarczające. Były większe przynęty, mniejsze w wodzie. I najfajniejsze dzisiaj są okonie. Bardzo szybko się płoszą, 1, 2 wyciągniemy, już miejsce jest spalone. Trzeba dalej płynąć, <laughs> robić kilometry naprawdę, bo na podwodnych górkach zapisy były tak słabe, one były przyklejone, więc szukałem gdzieś aktywnych tych ryb, czyli przy tej pogodzie wyszukiwałem drobnicy i starałem się zobaczyć, czy tam cokolwiek gdzieś wkoło nich pływa. I cały czas zmieniam przynęty. Na tym miejscu udało się złowić dwa naprawdę fajne okonie, które zobaczycie zaraz w dalszej części filmu. No nie da spaść tej przynęcie na dno. Ten maluch. Teraz będę musiał tam coś innego im zarzucić. Wirujący ogonek, ale wyżej go poprowadzę. Nie dam opaść do dna. Ale okoń, ojej. Ojejku. Jest. Ja tu zostaję. Cały dzień pływania i w końcu naprawdę konkretna ryba. Pokaż się. Cudownie. Cudownie. Oj, ty chodź.
Myślę, że taki 30. Oj. No zapozuj, zapozuj, no. No pokaż płetewkę. O. Przepiękna, przepiękna ryba. Na razie niech tu. Pół dnia pływania, zmieniania miejscówek. Aż wreszcie fajny okoń. Myślałem, że jeszcze większy jest. Yeah! <laughs>